Na naradę, która odbyła się w barakach ściśle strzeżonego obozu na przedmieściach Tunisu, zaproszono przedstawicieli wszystkich rodzajów broni. Wśród nich znalazł się również przedstawiciel specjalnej jednostki wywiadowczej, pułkownik Burns z Londynu. Na jednej ze ścian dużej sali wisiała mapa Sycylii. Zaznaczono na niej wszystkie rozpoznane lotniska, umocnienia oraz miejsca dyslokacji jednostek niemieckich i włoskich. Naradę rozpoczął generał Aleksander. Panowie, zwrócił się do siedzących oficerów, przystępujemy obecnie do przygotowań mających na celu przeprowadzenie operacji Husky, to znaczy opanowania Sycylii. Nie będzie to zadanie łatwe. Wyspa, dzięki swojemu ukształtowaniu, stanowi teren nadający się do długotrwałej i skutecznej obrony. Ponadto większość miasteczek i wiosek jest zbudowana z kamienia, a więc po odpowiednim przygotowaniu mogą stanowić one silne punkty oporu. Obecnie prowadzi się takie prace w rejonie Messyny, Palermo i Augusta. Problemy te przedstawi nam w raporcie kapitan Murphy, który powrócił przed tygodniem z Sycylii. Murphy wstał i podszedł do wiszącej na ścianie mapy. Sycylia jest wybitnie górzystą wyspą, zaczął. Z tym, że pasma najwyższych wzniesień zgrupowane są w północnej i wschodniej części. Każde z nich znakomicie nadaje się do prowadzenia długotrwałych działań obronnych. To samo można powiedzieć o części centralnej, pokrytej nieco niższymi wzgórzami. Są one poprzecinane dolinami rzek, ostrymi i głębokimi wąwozami. Przytłaczająca większość dróg to górskie trakty, wąskie i kręte, łatwe do zablokowania, zniszczenia i obrony. Kapitan dość pobieżnie omówił stare, istniejące już od dawna fortyfikacje, które jego zdaniem nie miały większego znaczenia, i przeszedł do naświetlenia.